Cześć! Przyszedł czas na odcinek, który cieszy się Waszą największą sympatią. Czas na D I Y. Dzisiaj przedstawię, jak odnowić biurko, dosyć stare biurko, jak zmienić imidż naszego plecaka i jak z koszulki, dosyć dużej koszulki, można zrobić tunikę lub sukienkę. Często jest tak, że na portalach ogłoszeniowych ktoś chce oddać jakiś mebel za darmo. Tak było też w przypadku tego biurka. Więc teraz pokażę Wam, jak z tak starego mebla można zrobić coś nowoczesnego, co będzie pasowało do każdego wnętrza. Do wykonania biurka będziemy potrzebować folii ochronnej, papieru ściernego o gramaturze dwieście dwadzieścia, benzyny, farby, tacki malarskiej, wałków i pędzli, nożyk, sprayu, gałek do szuflad, kleju do drewna oraz okleiny o wybranym przez nas wzorze. Renowację biurka zaczynamy od przygotowania miejsca. W pierwszym etapie korzystamy z papieru ściernego i wygładzamy powierzchnię. Następnie przygotowujemy farbę i podstawkę malarską, by pomalować biurko. Nakładamy pierwszą warstwę farby. Pamiętajcie, że nie należy malować miejsc, na których znajdzie się okleina. Jeśli pierwsza warstwa farby nie pokrywa dobrze powierzchni, należy nałożyć drugą warstwę. Po wyschnięciu pierwszej warstwy farby nakładamy drugą. Kolejnym krokiem jest wymierzenie okleiny na blat oraz szuflady. Do oklejania blatu będzie nam potrzebna druga osoba, która pomoże nam zrobić to tak, by pod okleiną nie znalazły się pęcherzyki powietrza. Oklejanie blatu należy robić spokojnie, wolno i zdecydowanie. W kolejnym etapie przyklejam gałki do szuflad i szafki klejem do drewna. By szuflady chodziły lekko, nacieram prowadnicę świeczką. Tak prezentuje się efekt końcowy. I jeśli Wam się podoba, dajcie proszę kciuka w górę i wypowiedzcie się w komentarzach, co sądzicie. W przypadku plecaka nadal korzystam z mody na naszywki. Tak naprawdę w trzy minuty pokażę Wam, jak zrobić plecak bardziej indywidualny i osobisty. Wybrałam plecak, do którego idealnie wpasują się naszywki. Tak naprawdę do przygotowania tego potrzebujecie tylko i wyłącznie żelazko i właśnie naszywki. Naszywki układam na plecaku i przeprasowuję je rozgrzanym żelazkiem. Ma być to plecak indywidualny, więc układam to wszystko tak, jak mi się podoba. Na pewno dzięki takiej indywidualności nie pomylicie swojego plecaka z czyimś.
Często u mnie w domu było tak, że mój brat wyrastał z bardzo fajnych koszulek, a na mnie no, nie prezentowały się zbyt dobrze, bo były za duże. I właśnie dzięki niemu, tak naprawdę i tym koszulkom, wymyśliłam to, jak w łatwy sposób można przerobić taką wielką koszulkę na tunikę lub sukienkę. Zobaczcie sami. Do wykonania tuniki lub sukienki będą nam potrzebne nożyczki, igła i nitka. Po rozłożeniu koszulki dekolt zaznaczamy tak, by nie opadał nam za bardzo na oba ramiona. Nacinam materiał na szwie, a następnie wycinam najpierw przód, a później tył, starając się nie szarpać materiału nożyczkami. Przechodzę do podszycia rękawków. Rękawki zawijam na raz lub według uznania dwa i za pomocą kilku przeszyć rękawki są bardziej damskie. Tak prezentuje się tunika lub jak kto woli sukienka. Na sam koniec mam dla Was konkurs, w którym do wygrania jest ten własnoręcznie przerobiony przeze mnie plecak. Zasady konkursu są takie, że um, link do tego odcinka musicie udostępnić na swoim profilu na Facebooku z hashtagiem Aleksandra Żuraw Konkurs. Zwycięzcę dwudziestego szóstego września ogłoszę na swoim Snapchacie i na fanpage'u. Także powodzenia! Pa!